Hić jeszcze jest Możdżeń. Możdżeń. Mateusz Możdżeń, strzał, Możdżeń!
Strzał.
Broni Sapela, jeszcze jest Stilić.
Bardzo dobrze, jeszcze Stilić, jeszcze Stilić.
Wycofana piłka i kto?
Będzie 2-0, Rudniew!
Artiom!
Rudniew! Tak jest.
To jest niesamowite.
Ale wszystko się zaczęło, wiesz, Rafał, od czego? To, co mówiłeś o Ignacu, dokładnie, na jeden kontakt tam błąd techniczny Stilicza, ale poszli za piłką dwaj gracze plus jeszcze Możdżeń, który znalazł się blisko właśnie Stilicza i Ignaca.
Ignacu.
To jest, tak, to jest tutaj już
Teraz jest ta akcja. Świetna praca też Mateusza Możdżenia.
1 na 1 ze Szmatiukiem, wejście do środka.
I Stilić to, że poszedł za strzałem.
Dokładnie.
Oczywiście błąd Sapeli, bo to nie był trudny strzał. No i Rudniew, to jest list pola karnego. Piąty gol Rudniewa w tym sezonie i on jest teraz na szczycie tej klasyfikacji strzelców, wyprzedza Tomasza Frankowskiego.
Tak, błąd tutaj Łukasza Sapeli, ale to, co powiedziałeś, Stilić. I właśnie, przed chwilą mówiłem o spóźnionych doskokach, atakach na piłkę, o spóźnionych reakcjach graczy z Bełchatowa. To pokazuje znowu, że tak naprawdę gracze Lecha są lepiej fizycznie.